अरे दीवानो मुझे पहचानो, कहाँ से आया मैं हूँ कौन। अरे दीवानो मुझे पहचानो, कहाँ से आया मैं हूँ कौन। मैं हूँ कौन, मैं हूँ कौन, मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ कौन। आ जाइए डांस करो। मैं हूँ कौन, मैं हूँ कौन, मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ डॉन। अरे तुमने जो देखा है, सोचा है, समझा है, जाना है, मैं हूँ वही, मैं हूँ वही। लोगों की नजरों ने मुझको यहाँ जो भी माना है, वो मैं नहीं, वो मैं नहीं। आवारा बादल को सौदाई पागल को दुनिया में समझा है कौन। अरे दीवानो तुम मुझे पहचानो, पहचानो मैं हूँ।
Kochani, zrobiłam coś szalonego. Włączyłam live'a z imprezy u naszych sąsiadów Pakistańczyków. Więc <laughs> głośno na dole. Bawią się super. Wszystko jest bardzo fajnie. Także postanowiłam zrobić Wam live, pokazać Wam. Mają nawet jakiegoś pana, który śpiewa, professional singer. Tak więc my jesteśmy u sąsiadów, bawimy się super. Jak macie jakieś pytanka, to piszcie. Ale ja myślę, że <laughs> nie będę mogła odpowiedzieć w zasadzie. No bo jest bardzo głośno. Wyszłam tylko właśnie na chwilkę. Nie mogę otworzyć drzwi.
Nie mogę się odkurzyć.
Kate, I'm getting another Sprite.
Yes, please. Can you open the door for me, please?
Oh, it's locked right here. You need to do this.
Say hi, Pastor. Hi.
Thank you, Kate, for being here.
No problem. Thank you for having us over. Oh, okay. Musiałam wyjść, słuchajcie, na ich patio. Zaraz zobaczę, czy coś piszecie.
Girls come become Kids naked.
Hej, a co to za impreza? A, no, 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 guys. No, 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 don't say it. Mm-mm. Please go back.
She's not naked.
Dzieciaki się wygłupiają. Słuchajcie, to nie jest moja typowa pora, więc nie oczekuję, że tu będzie dużo osób, ale no chciałam wam po prostu pokazać, jak się bawimy na żywo. Nawet James się przez chwilkę pokazał. <laughs> Oni są jednymi z takich ludzi, mają czterech chłopców, mieszkamy zaraz obok. Parę razy już nagrywałam różne imprezki u nich i oni są bardzo medialni, że tak powiem, w sensie pozwalają się nagrywać, mają nawet taki kościół swój, to jest luterański chyba, gdzie wszystko idzie na żywo. Tutaj pastor był, pobłogosławił jedzenie i wszystko. Także bardzo, bardzo jesteśmy happy. Są naprawdę fajnymi sąsiadami. Zawsze są jeszcze sąsiedzi Amerykanie obok na imprezach, ale dzisiaj nie było ich, bo niestety wyjechali na wakacje. Tak więc ja zaraz zerknę, co piszecie. Dziękuję bardzo, że tutaj jesteście. Nie sądzę, że dużo osób jest, bo tak jak mówię, po prostu to nie jest moja godzina na nagrywanie. U nas jest, kurczę, teraz nawet nie wiem, bo mi nie pokazuje zegarka, ale myślę, że koło 21 czasu Chicago. Dobra. Iza, witam. Dorota z Florydy, dziękujemy bardzo. Sophie Mac, witaj Kasiu. No i lecimy z tym koksem, <laughs> z koksem, tak. Pierwsza łapka poleciała, dziękuję za łapki. Łobuzek, miłą panią wyjdzie, dzięki. Pozdrowienia z Elmhurst, tak, w Elmhurst pracowałam 20 lat temu, także znam tą miejscowość. Mega White Master, Elmhurst, dziękuję, łapka miało być, a przekłamało. 10 PM, tak, polska godzina 5 rano. Także z live'ami jest tak, że jak się nie wejdzie na live'a od razu, to niestety, ale te live'y są pod zakładką live. Więc wydaje mi się, że Część osób może ominąć, ale jeżeli chcecie experience z pierwszej ręki, jak wygląda pakistańskie party, powiem Wam, że prawie że wszystkiego spróbowałam, a zawsze byłam taka, zapytałam się tylko, co jest bardzo ostre i żeśmy praktycznie zjedli wszystko. We vlogu będzie więcej pokazane, jakie potrawy mieli u nich. Króluje wołowina, cielęcina, ryż, dużo curry, przyprawy curry. No i co? Ja nie będę się mogła teraz do Was odzywać, ale bo nie będziecie mnie słyszeć. Ale jak chcecie zobaczyć jeszcze to experience tego party, bo jest dopiero 6 minut na live'ie, no to Was zabieram, możecie pisać, jeżeli chcecie, albo później pod vlogiem, jak się zapiszę. Witam Hanię. A ja wracam do środka i pokażę Wam jeszcze raz wszystko, jak wygląda party, jedzonko i takie różne. O, poczekajcie, może będę mogła obrócić kamerę. Wtedy będzie lepsza rozdzielczość. Dajcie mi znać, ja wypróbuję, czy nie przerwało. Czy czegoś nie przerwało. Oni mają zawsze takie, słuchajcie, duże party. To jest jeden sąsiad, który ma rozłożenie domu praktycznie bardzo podobne do nas. Bardzo podobne. Wchodzi się tak, tylko że my tu nie mamy ofisu, a mamy otwarty pokój. Jest ok, dobra. Tutaj ja jestem.
शुक्रिया, thank you so much.
Anil Chauhan karaoke, karaoke.
Asif की फरमाइश है नीले नीले अंबर में। आसिफ भाई के लिए जोरदार तालियां आज की पार्टी उन्हीं की तरफ से। आप लोग बोर तो फील नहीं कर रहे।
Kochani, imprezka. 8. urodziny trzeciego syna. Mają 4 synów. Więc 8. urodziny.
Także imprezka na całego. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj. To są nasi sąsiedzi dosłownie. Dom dalej. Zawsze mają takie imprezy. Patrzcie, tutaj <laughs> ktoś odjeżdża, ktoś przyjeżdża. Jeszcze przyjeżdżają ludzie, chociaż... O, no sąsiadki miało nie być. A jest? Czy... O nie, to inna sąsiadka. Następne dwie ulice dalej. Poczekajcie. Zobaczę, wejdę, <laughs> zobaczę, czy coś piszecie. I chyba już skończę na tym. Chciałam Wam tylko troszeczkę pokazać inaczej, na żywo, ale piękne meble jakieś nowe sobie kupili, bo nie widziałam, żeby mieli. Patrzcie, jak pięknie. Beautiful. Więc tak jak powiedziałam, imprezka z okazji 8. urodzin Keniego. Chłopczyka, on ma 8 lat, oni mają 4 chłopców. Najstarszy ma 15, rok młodszy od Dawida. Później 14 lat, jest w wieku Kuby, idzie z nim do liceum. Później jest Kenny, ma 8 lat i Aaron ma 3 latka, będzie miał niedługo 4. Tak więc imprezka przednia, bardzo fajnie, lubimy w innych kulturach. Umiemy się wczuć, pomimo że no, jedzenie jest zupełnie inne, kultura zupełnie inna. No ale lubimy, doceniamy, cieszymy się, że mamy dobrych sąsiadów. A Was pozdrawiam serdecznie i do następnego.